Witajcie kochani. 7 kwietnia, kiedy robiłam rekonesans w ogródku kwiatowym, zauważyłam, że kwitnie forsycja, czyli czas wysiewu nasion do ogrodu warzywnego. Wpadłam więc do mojego nieprzygotowanego na wiosnę ogrodu, zakasałam rękawy i zrobiłam mnóstwo pracy. Jak się czułam następnego dnia, nie pytajcie, ale byłam dumna i szczęśliwa. Wysiałam pietruszkę naciową prostą i karbowaną. Nie wysiewam korzeniowej, ponieważ tutaj w tej słabej ziemi nie urośnie. Wysiałam koperek, marchewkę, wysiałam cebulę siedmiolatkę, por taki, który można wysiewać do gruntu i wysadziłam cebulę dymkę. Przesadziłam moje truskawki. Pamiętacie, w zeszłym roku przyniosłam 3 truskawki pnące i posadziłam je do ogrodu, żeby się rozmnożyły. Z tych 3 truskawek obecnie mam 15 łącznie. Czyli fajnie mi się rozmnożyły, więc je ładnie porozsadzałam i teraz liczę na plony. Zaczyna też kiełkować mój szpinak, który wysiewałam zimą. Tam wykorzystałam jakiś jeden cieplutki dzień i zdążyłam wysiać. Zieleni się jarmuż, który polubiłam i który będzie na stale gościł w moim ogrodzie, tylko muszę się bardziej przyłożyć, żeby go chronić. A w szklarence zieleni się pietruszka liściowa, prosta i karbowana. One w tym roku będą już kwitły. Wysiałam w szklarence koperek, wysiałam rzodkiewkę i też odrobinę cebuli siedmiolatki. W razie gdyby w ogrodzie nie mogła się utrzymać z wiadomych powodów. Nareszcie rośnie okazale mój szczypiorek. Wysiała się sałata masłowa. Trzeba będzie ją przepikować, ale to też musi być jakiś taki cieplejszy dzień. Rośnie sobie czosnek. Ten czosnek rośnie u mnie tutaj zawsze. Jest bardzo aromatyczny. Może ma ząbki niewielkie, ale to jest taki prawdziwy, jedyny, niepowtarzalny czosnek. Zawsze, kiedy te listki zaczynają mu żółknąć, wykopuję. Zostawiam tyle, żeby znów go posadzić, a resztę zabieram do domu. Także kiedyś miałam las czosnku, a teraz mam pojedyncze sadzonki.
A w domu na parapecie zieleni się sałatka, wydaje kolejne listki. No, papryczki wyraźnie wykazują brak słońca, zaczynają rosnąć do góry. Z papryczek słodkich 4 mi zginęły. Nie wiem, czy to wina moja, czy kota. Dosiałam papryki ostrej, zaczyna kiełkować, ale nie ma na razie co filmować. Pomidory wypuszczają kolejne listki. Zdarza się, że jeszcze jakiś pomidorek zwiędnie, ale zawsze trzeba wysadzać więcej niż potrzebujemy, w razie gdyby jakiś tam wypadł, jak ja to mówię. Lubczyk jeszcze nie kiełkuje, nie widać, żeby chciał. Lubczyk bardzo długo kiełkuje. Dosiałam pomidorów z moich nasion i pomidorów, które zebrałam nasiona, takie prostokątne, dziwne pomidory były. No nie wiem, czy skiełkują, bo te nasiona są z 2019 roku. Zobaczymy. A dosiałam dlatego, że bardzo dużo pomidorów mi wypadło z zeszłorocznych, które dostałam nasiona. Z nie wszystkich pomidorów nasiona warto zbierać po prostu. Ale próbować trzeba. Może akurat trafi się na jakiś taki dobry gatunek. Tutaj natomiast posiałam ogórki. Znalazłam 5 nasion. Lata temu miałam takiego długie ogórki sałatkowe, prawdziwe, takie jak dawniej były sałatkowe, 30-centymetrowe, dużo jasno-zielonego miąższu, mało pestek, przepyszne. I miałam je przez 2 lata. Od 2 kolejnych lat nie mogę znaleźć, 3 lat właściwie nie mogę znaleźć nasion tych ogórków. Są nasiona ogórków sałatkowych, ale te ogórki mają 13 cm długości i po obraniu ze skórki zostaje tyle co nic, bo te ogórki są takie bardzo szczupłe, bym powiedziała. Tak więc byłabym przeszczęśliwa, jakby te znalezione nasiona, znalezione w sensie robiłam porządki w pudełku z nasionami, znalazłam 5 nasionek i byłabym przeszczęśliwa, jakby te nasionka wykiełkowały i na pewno pierwszy ogórek zostałby na nasiona. Nie wiem, co wyrosłoby z tych nasion, ale na pewno tak by było. No, zobaczymy.
Te ogórki i pomidory dodatkowe wysiałam 8. Także jeszcze musimy poczekać, żeby widzieć, czy skiełkowały. Moi drodzy, to w sumie tyle, co zrobiłam w moim ogrodzie. Przygoda w ogrodzie jest czymś fantastycznym. I pomimo klęsk większych lub mniejszych, warto jednak spróbować swoich sił, bo każda taka roślinka z nasionka, która wyda owoce, napawa nas dumą i radością. Także zachęcam do uprawiania ogrodu. Dziękuję za oglądanie, dużo zdrowia życzę i do usłyszenia.